No i dzwonię. Sobota, środek nocy, ósma trzydzieści. Halo? Gdzie moje szkolenie? Czekaj, zaraz się tak za chwilę najadę, żeby ciebie też było widać. Jak to ładnie ten. Będzie odcinek o moich wtopach na szkoleniach. Cześć, z tej strony Krystian Brożek, witam Cię w kolejnym odcinku mojego vloga. Właśnie jestem na jarmarku bożonarodzeniowym, jeszcze zamknięty, bo środek nocy, czyli ósma rano w niedzielę. Idę właśnie na szkolenie poprowadzić z baz danych. Tak. W tym odcinku chciałbym opowiedzieć o różnych takich wtopach, które mi się zdarzyły podczas szkoleń. A oczywiście staram się zawsze, żeby to szkolenie było jak najlepsze i zawsze są najlepsze, bo innych oczywiście nie robię. No ale czasami się coś zdarza. Znaczy przy każdym szkoleniu praktycznie coś zawsze mi się zdarza. Zwykle to jest jakaś taka drobna rzecz. Raz długopisów na przykład nie wziąłem dla uczestników, ale na szczęście się udało ogarnąć, bo salek tam, gdzie wynajmowałem, to mieli długopisy w zapasie, więc się stamtąd zwinęło. Także jedyna strata jaka była, to uczestnicy nie mieli mojego loga na długopisie. Duża strata w sumie. Jakieś pół roku temu prowadziłem szkolenie w Warszawie. No i się nie dogadałem, bo akurat szkolenie nie było moje, było organizowane przez kogo innego. No i żeśmy się tak dogadali, że no szkolenie będzie tam, gdzie było ostatnio. Tylko że akurat ostatnim razem miałem w sali, która była tak tylko chwilowo wynajmowana, a zwykle było robione zupełnie gdzie indziej. No i pojechałem na tamtą starą salę. No i przyjeżdżam, pytam o moje szkolenie. Mówię, no jak to, no, prowadzę dzisiaj. No przecież na darmo do Warszawy nie pojechał, przecież zresztą organizator mi nawet bilety kupił. No i się okazało, że nie ma. No i dzwonię. Sobota, środek nocy, ósma trzydzieści. Halo? Gdzie moje szkolenie? Ja się pytam. I się okazało, że miałem dużo lepszą miejscówkę niż oryginalnie, bo tam wcześniej na tej sali nie byłem. No więc przy samym Marriotcie praktycznie w Warszawie szkolonko prowadziłem. Bardzo fajnie wtedy wyszło. Oczywiście zaczęło się pięć minut później, bo zanim dojechałem, to chwilka minęła, zanim się rozłożyło sprzęt i tak dalej. Jeszcze trzeba było chwilę pogadać oczywiście, bo jak żeby inaczej wszyscy przychodzą, trzeba się poznać. No ale bardzo fajnie wtedy wyszło, udało się na szczęście. O dziwo Uber przyjechał po pięciu minutach, a było napisane, że przyjedzie po pięciu minutach, co się niestety bardzo rzadko zdarza.
Jestem na samiutkim środku wrocławskiego rynku, tutaj pomiędzy budynkami, a tutaj jest parking. Można sobie autko na samym środku zaparkować, już bardziej na środku go chyba wtyknąć nie mogli. A jest tam taka winda sprytna, zjeżdża się w dół i można zostawić samochód. Kosztuje dość tanio, około dziesięć tysięcy za miesiąc za miejsce. Jest tam miejsce na chyba osiem albo dziesięć samochodów, jakoś tak. Nie wiem, nigdy tam nie byłem, widziałem zdjęcia, słyszałem, także zawsze się zastanawiałem, dlaczego tutaj auta jakieś jeżdżą na środku rynku i nagle znikają. No i się okazuje, że właśnie tam, o, a żeby nie było, jestem na samiutkim środku rynku, to jest fontanna, a tutaj już bożonarodzeniowo choinka. Z komputerami to praktycznie od zawsze miałem problem. A na początku każdy uczestnik przynosił swój, dostawał wcześniej instrukcję, jak zainstalować wszystko, co jest nam potrzebne do szkolenia. No i się okazywało, że część osób nie miała zainstalowane i było napisane krok po kroku, co zrobić. Jak coś ci się nie działa, to pisz. No nikt nie pisał. Znaczy zdarzały się pojedyncze osoby, ale bardzo rzadko. I to dosłownie raptem kilka osób napisało na kilkadziesiąt, które wtedy przeszkoliłem. Więc wymyśliłem, że kupię komputery. Byłem taki sprytny. Kupiłem komputery, zainstalowałem wszystko ładnie, pięknie. No i co? Jedno z pierwszych moich szkoleń, drugie, trzecie chyba z tymi komputerami, nagle się Windowsy wszędzie zaczęły aktualizować. Po prostu na hura. Na szczęście mam taki krótki wstęp teoretyczny, który trwa tam zwykle czterdzieści do sześćdziesięciu minut na początku szkolenia. No i w tym czasie na szczęście zdążyły się prawie wszystkie zaktualizować. Na szczęście miałem, zawsze mam zapas, więc było więcej komputerów niż uczestników, także udało się to bez problemu. Tam z trzy minutki było przerwy na kawę, żeby one się tam pouruchamiały ponownie tylko. Także jakoś fartem udało się wybronić. Problem był taki, że później po tej akcji zainstalowałem oprogramowanie, które blokowało aktualizację. Miałem Windowsa Pro, więc mogłem to teoretycznie też wyłączyć w systemie. W dodatku jeszcze zainstalowałem jakąś aplikację, która całkowicie wyłącza Windows Update'a. I co? Parę miesięcy później znowu na hura połowa komputerów zaczęła się aktualizować. Wtedy na szczęście tylko połowa, a tylko połowa była potrzebna, więc drugą połowę wyciągnąłem. Powiedziałem, nie łączcie się do internetu, broń Boże. Jak wam wyskakuje jakaś aktualizacja, nie klikajcie w nią, bo będzie jeszcze większy problem i, i w ogóle ze szkoleniem dalej nie pójdziemy. Na szczęście się udało. Chyba nie było takiej sytuacji, żeby faktycznie trzeba było jakoś tam dłużej czekać na komputery. Hmm, nie kojarzę żadnej. Zawsze jakiś tam mam zapas, czasami nawet kilka w zapasie, jak zapomnę wypakować nadmiaru dużego, więc zawsze jakoś tam dajemy radę. Raz prowadziłem szkolenie dla firmy.
Firma zamówiła mnie w szkolenie, no i pojechałem na szkolenie, radosny, szczęśliwy, miałem pięćdziesięciokilową torbę. Jeszcze było tak śmiesznie, że kółko mi się urwało, więc trzeba było ciągnąć po betonie. Na szczęście zamontowałem kółka, już nie ma problemu. No, ale musiałem ciągnąć ją po betonie, więc się namęczyłem trochę. Udało mi się do-, dojechać do firmy. Okazało się, że no, to nie ten oddział firmy. Trzeba pojechać dwa kilometry dalej. Na szczęście pani była miła, sympatyczna, podrzuciła mnie, zawiozła, zaprowadziła tam, gdzie trzeba. Tylko musiałem na bardzo wysokie drugie <laughs> piętro z tą torbą wejść. A propos wchodzenia z torbą do góry, to miałem jeszcze inną sytuację. Znowu pięćdziesięciokilowa torba z komputerami. No i zamówiłem sobie świetny nocleg. Właśnie też szkolenie u klienta było, e, poza Wrocławiem. No i szczęśliwy, radosny, zamówiłem sobie tani, fajny nocleg bardzo blisko szkolenia. Tylko nie zwróciłem uwagi, że to jest na trzecim piętrze w kamienicy. Boże, ledwo tą torbę do góry dotachałem. Odciski na rękach <laughs> miałem później. Na szczęście mogłem sobie sprzęt cały zostawić tam u klienta, więc tyle dobrze było, że nie trzeba było tego tachać drugi raz, ale teraz już zawsze sprawdzam, ewentualnie zamawiam jakieś hotele tam, gdzie są na sto procent windy, bo ciężko potem to wszystko wnieść. No i szkolenie dobiegło końca. Wszyscy sobie już poszli, jeszcze tylko chwilkę odpocznę, zbiorę się i lecę do domu. Ale w ramach chwili przerwy odpowiem kolejną historię. To było na Polibudzie. Jak jeszcze na Politechnice studiowałem, prowadziłem szkolenia, uczyłem się to robić, zanim to robiłem w zasadzie, można powiedzieć, zawodowo, tak profesjonalnie. No i to było szkolenie chyba z V B, ale dobrze pamiętam. Generalnie sporo osób na to przyszło i była taka jedna osoba. Sporo pytań zadała, ciekawe, fajnie wszystko, no i do, na końcu były ankiety. No i czytam ankietę, wydaje mi się, że do tej osoby nie jestem w stu procentach pewien, bo zawsze są anonimowe i nigdy jakoś tam na to specjalnie nie patrzę. Kto mi co pisał, liczy się, co jest napisane, a nie kto. No ale generalnie było tak, że miałem właśnie bardzo słabą ocenę i to była moja pierwsza słaba ocena i w sumie do tej pory jedyna. Ta osoba napisała, że szkolenie ogólnie było bardzo fajne, jest mega zadowolona z tego szkolenia, ale ona przyszła na zupełnie inne. I najprawdopodobniej pomyliła salę, no ale to nie było to, co ona chciała, więc no niestety nie może dać dobrej oceny. Także całkiem ciekawe podejście. Szkolenie się podobało, no ale masz tutaj jedynkę, bo przyszedłem nie do tej sali. I tak a propos szkoleń, jakby ktoś był zainteresowany, to już na początku grudnia będziemy ruszali ze szkoleniami dla WOŚP-u. Na początku roku będę prowadził szkolenie z V B A. Będzie można wylicytować właśnie wejściówkę na to szkolenie i cała kasa będzie przeznaczona na dzieciaki. I będzie to szkolenie prowadzone najprawdopodobniej w tej sali, z tego co pamiętam. Generalnie tutaj w Idea Place.
Bardzo ładnie, fajnie, dobrze, że tutaj się prowadzi szkolenia. Wszyscy są raczej zadowoleni. Słyszałem, żeby ktoś mówił, że mu się nie podoba. Nawet dobre są ciastka. Mi smakowały tak. Właśnie nagrałem kolejny wywiad z moim gościem. Przyjechał do mnie specjalnie z dalekiego Górnego Śląska. Cześć Maciek.
Cześć, Krystian.
O czym rozmawialiśmy?
Ło, ile tego było. <laughs> Ale w większości o bezpieczeństwie.
Tak, rozmawialiśmy o bezpieczeństwie i podcast i natrafi i w wideo, i,
Audio.
i audio. Tak, Boże, jakieś dzisiaj mi słowa w ogóle uciekają.
Już późno jest.
Okej, i w wideo, i w audio trafi w połowie grudnia. Środa, szesnastego grudnia chyba to jest. W każdym razie w środę, osiemnastego.
osiemnasty. szesnasty poniedziałek.
Tak, to osiemnastego grudnia będzie dostępne, będzie można mnie i Maćka posłuchać o bezpieczeństwie, także do zobaczenia, zapraszam.
Na razie, cześć.
I ostatnią rzeczą, jaką chciałem opowiedzieć, to są moje dojazdy. Zawsze mi się zdarzają jakieś przygody, generalnie żadna komunikacja zbiorowa mnie nie lubi. I jechałem do Krakowa w zeszłym roku na wakacjach. I w trakcie tego przejazdu udało mi się zdążyć na wcześniejszy pociąg i tak się mega cieszyłem, bo miałem nocleg przy samym tym okrąglaku, to się chyba nazywa, taki okrągły budynek na Kazimierzu. I się cieszę, bo zdążę, pójdę sobie jeszcze na zapiekankę. No i okazało się, że w trakcie przejazdu zaraz za Częstochową rozwaliła się lokomotywa. Co było ciekawe, to było drugi raz, jak mi się lokomotywa rozwaliła w ciągu tamtego miesiąca. W sumie przez wakacje cztery razy przejechałem pociągiem i dwa razy była uszkodzona lokomotywa. Także to się nazywa moje szczęście. No i żeby było śmieszniej, dopiero czekaliśmy na kolejny pociąg, do kolejnego pociągu, który był dwie godziny później, na którym miałem jechać, ale na szczęście zdążyłem na ten wcześniejszy. Mój się do niego dołączył i dopiero wtedy pojechałem do Krakowa. Czyli byłem bardzo późno. Poszedłem wtedy jeszcze na zapiekankę, ale już zjadłem tylko małą, bo tak na noc trochę nie za bardzo powinno się jeść. Dobra, więc e, tym miłym akcentem kończę. Tutaj święta za mną, znowu jarmark, który przed chwilą pokazywałem. E, I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!